Więc zobaczmy, jak ten Silent Hill F wygląda. Ja pamiętam, że oglądałem chyba pierwszy pokaz, ja nie pamiętam, czy to było jakiś State of Play, czy coś takiego, ale nie do końca do mnie przemawiał klimat tej produkcji. Ja pierwsze co się zastanawiałem, gdzie jest kurwa mgła, nie? Dobra, później się pokazała i miałem takie śmieszne wrażenie, że trochę Silent Hill meets Dark Souls, przynajmniej z tego, co wtedy pokazywali. Zobaczymy, jak to wygląda teraz na zwiastunie premierowym. Więc sprawdźmy sobie to. Tutaj mamy odpalone. Dajcie znać, jakby coś nie działało z dźwiękiem. 2 minutki, 10 sekund. Gotowi? No to 3, 2, 1. I pierwsze wrażenie już samo PEGI 18 to jest akurat dobra rzecz.
PEGI 18.
Tak było. <laughs> Dobry horror, już mnie przestraszył.
Enough already! Hinako, your father, he... Stop sugarcoating
A już pierwsze kadry bardzo ładnie wyglądały, muszę przyznać. Chociaż tutaj mięsko troszkę rozmazane. <laughs> Ale pierwsze same dwa kadry były bardzo ładne.
So cut the crap and apologize!
Myszka niech sobie idzie.
To me! To Junko! To Mother! Apologize for all the trouble you've caused us!
Z tego co pamiętam, Silent Hill F jest niejako połączony z tym takim krótszym produktem, który się pokazał chyba z półtora roku temu, nie? Jezu, jak to się nazywało? To dotyczyło no, samo odinstalowania się niejako. I jako gierka akurat tam taki szybki straszak na godzinę było spoko. Nie? <laughs> Akurat <laughs> obiad jem. No cóż, wyglądało bardzo apetycznie, jakby nie patrzeć, nie?
I do quite envy her, though. I can't believe it was her.
I have to say, I'm rather jealous. Why her of all people?
I see. For today only, this will be our little secret. But
Say you're sorry! Get on your knees and beg for forgiveness!
if it happens to remain alive even after today,
Ale z tego co widzę, to chyba większość jest pokazana faktycznie na samym silniku gry. Nie ma tutaj takiego fałszywego CGI, chociaż wiadomo, że w tych czasach to jest tak, że masz rozgrywkę, która ma jakiś tam poziom graficzny, przypuszczam, że tutaj będzie wysoki, a potem jest jakaś taka upiększona scena, kiedy wchodzi już jakiś cinematic konkretnie fabularny, ale muszę przyznać, że graficznie gra prezentuje się w porządku, przynajmniej w tej części, którą pokazują w tej chwili. Zobaczymy, czy zobaczymy. Przede wszystkim gameplay, troszeczkę, takie fragmenty, urywki.
as your sister, I'll kill you if I
I to wreszcie dla mnie wygląda Silent Hillowo, nawet mamy troszeczkę tej mgły. I taki projekt lokacji, taki szarobury, tak bez specjalnych nawet kierunków, gdzie jeść. <laughs> Chyba mi się ta scena z tego, pierwsza początkowa z obiadku, gdzie iść. Jak najbardziej mi to odpowiada. Dla mnie personalnie, tutaj bardzo subiektywnie mówię, wolę takie szaro-burę, trochę polskie klimaty, mimo że to Japonia.
must. For his sake as well.
I to już jest okej.
A to już dużo mniej, na przykład to do mnie w ogóle nie przemawia. Nie w Silent Hillu takie, nie wiem, być może ja jestem taki walnięty, głupkowaty, nie jestem wielkim fanem Silent Hilla, no tak naprawdę trochę miłość do Silent Hilla to przypomniało mi remake Bloobersów, ale to, co tu widzimy, to nie jest dla mnie kolorystyka przede wszystkim właśnie Silenta. Dla mnie Silent kojarzy się z brudem, z rdzą, z takim gniciem niejako, no nie mięsistym, nie? <laughs> Gniciem, tylko takim więdnącym światem. A tutaj mamy krwawe kwiaty i no cóż, mięcho, nie? No właśnie, złociutki, o to chodzi. Prędzej, prędzej coś takiego. Ale wizualnie akurat muszę sam sobie zaprzeczyć, że wizualnie teraz ten kadr bardzo ładnie wygląda. Jak to się nazywało z tą dziewczyną w tych kwiatach, co ona tak American Dream, czy co to było? Jak to się nazywało? Kevin Spacey tam grał. Zapomniałem. American Beauty, właśnie. <laughs> Tak, trochę mi się z tym kojarzy.
I'm done with this place. I can't. I hate it here. I hate it all. Every part. I'll destroy it all!
I hated my father. But I didn't really like my mother either.
<laughs> Dziwne skojarzenia, tak. No okej. Zwiastun naprawdę niewiele mówi. 25, czyli za 3 dni pokazuje się Silent Hill F. Powiem wam tak, zwiastun naprawdę niewiele pokazuje. Faktycznie najlepiej to byłoby się przejść po jakichś pokazach gameplayu. Z tego mówię, co pamiętam, to bardziej Silent Hill meets Dark Souls. I nie wiem, czy przypadkowo nie zniknie faktycznie atmosfera tej gry, ale to jest tylko takie przemyślenie, bo no nie miałem do czynienia z grą w ogóle. Zobaczymy. Nie jestem przekonany do końca tego, czy kupuję ten styl graficzny, ten styl wizualny tej rozgrywki, bo wiadomo, tutaj dźwiękowo dźwięki były bardzo dobre, aktorstwo, co prawda śmiesznie, zawsze brzmi dla mnie dubbing angielski japońskich gier, zawsze wolę ogrywać to w oryginale, no ale tutaj nie będę tego komentował. Klimacik jest, jeśli miałbym powiedzieć, ale nie wiem, czy ten klimacik do mnie przemawia na samym początku. Mam wrażenie, że taka alegoria związana z dorastaniem, seksualnością, blooming. Tak, wiesz, to też mi się... Chciałem nawet powiedzieć, kiedy było, że jej na plecach tam wyrastają kwiaty, to mówię, że dziewczyna nam kwitnie, nie? Albo zakwitła. Ale no, to by było źle odebrane troszeczkę. <laughs> Więc, ale może być to z tym związane, tym bardziej, że właśnie jak się nazywał kurwa ten projekt na PlayStation 5, co był zgodnie z pokazem, kiedy zapowiedzieli w ogóle Silent Hilla, to też było taki okres dojrzewania niejako, nie? Tam pokryty, więc kto wie. Ale nie przeczytamy sobie gier online, ale za to przeczytamy sobie, moi drodzy, Silent Hill, PPE, który napisał, Mateusz Wróbel akurat tutaj napisał ten artykuł, że Silent Hill F już teraz jest kandydatem do GOTY 2025. Konami otwiera szampana. No i tutaj troszeczkę niżej czytamy, że nowa odsłona kultowej serii survival horroru Silent Hill F zbiera niezwykle entuzjastyczne recenzje. Średnia ocen z 60 opinii krytyków to 8,6 na 10, bazując na agregatorze Metacritic. No trzeba przyznać, nie najgorzej, tylko ja zawsze czekam też na takie zdarzenie rzeczywistości, czyli recenzje krytyków versus recenzje graczy. Oczywiście nie można ani jednego, ani drugiego brać jakoś specjalnie <laughs> poważnie, ale mimo wszystko jakąś średnią wtedy z tego można wyciągnąć. Oczywiście nie jestem specjalnie skory do tego, żeby przedpremierowo już okrzyknąć grę jako goty, tym bardziej, że akurat tak jak jeden, to było w zeszłym roku, kiedy nazwałem, że jest sezon ogórkowy i tam być może było ciężko wybrać jakieś goty, tak? Kurczę, powiem szczerze, że w roku 2025 to już jest naprawdę ciekawy gamingowo rok, więc no, goty może być wiele tytułów. Czytajmy dalej. Krytycy jednogłośnie podkreślają, że tytuł ten to nie tylko powrót marki w wielkim stylu, ale też odważne spojrzenie w przyszłość. Recenzenci chwalą grę za atmosferę pełną dusznego niepokoju, fantastyczny design potworów oraz psychologiczną głębię, która stawia ją obok takich klasyków jak Silent Hill 2. Zdaniem portalu Inverse to może być najlepsza odsłona w historii. No proszę, jeżeli chodzi o nakręcanie, na przykład na tytuł, no to jest nakręcano dobrze. Kto wie, być może faktycznie lecimy, to na PC, wiem, chyba na Steamie będzie, więc być może będziemy sobie to ogrywać, dlaczego by i nie. W 2025 roku bezapelacyjnie GOTY to Ekspedycja 33, też mi się tak wydaje. Wydaje mi się, że Ekspedycja jak najbardziej zdobędzie GOTY, ale też, co jest ciekawe, no widzę dwa produkty, które w pewnych kategoriach, dwa polskie produkty, które mogą w swoich kategoriach też zdobyć statuetki. Widać, kasa na marketing poszła. Och, wy niewierne marki, ja nie wiem, niewierne Tomasze. Wszędzie tylko widzicie konspirację. Ja nie wiem, o co wam chodzi. <laughs> Największe wrażenie robi nowe miejsce lokacji, japońska miejscowość Ebisugaoka, której klimat łączy elementy folkloru z opresyjną rzeczywistością ery Showa. Nie wiem, czy dobrze to czytam. Opowieść o nastoletniej Hinako uznano za wyjątkowo mocną i emocjonalną, a jej przeżycia za przerażająco aktualne. Wybrano okazję dla siebie. <laughs> Krytycy doceniają również wielowątkowość fabuły i liczne zakończenia, które zachęcają do wielokrotnego przechodzenia gry. Jak zauważa GameRant, to nie tylko świetna historia, ale także produkcja oferująca wymagające zagadki, brutalne starcia i ogromną wartość regrywalną. Jeszcze raz mi przypomnijcie, czy to nie było tak, że faktycznie to bardziej tak sosowo wyglądało w niektórych miejscach? Być może mi się czymś popieprzyło i ja teraz gadam głupoty, to też jest bardzo możliwe. Choć niektóre redakcje wskazują na drobne problemy techniczne czy zbyt duży nacisk na walkę, niemal wszyscy zgodnie podkreślają, że Silent Hill F to arcydzieło horroru! Piękne, brutalne i wstrząsające. Ale teraz ja zadaję jeszcze jedno pytanie. Czy straszne? Serwis DualShockers pisze wręcz, że to najbardziej groteskowa i wizualnie oszałamiająca część serii. No zobaczymy. Komentarze są jakie są. Jeszcze nie wyszła recenzja, nie ma co wierzyć. Prime tutaj dobrze gada. <laughs> Znowu goty dla was, które to już setne. <laughs> Dobra, nie będziemy czytać jednak tych komentarzy. Well, that escalated quickly. Jak recenzja na plus i goty, to się zaczynają opłaceni przez Konami. No zawsze tak to mniej więcej wygląda, nie? Jeżeli, wiesz, ja wiem, jak to wygląda w naszym przypadku, nie? Że my krytykujemy dla klików, dla kontrowersji, a recenzenci chwalą dla pieniądzów. <laughs> Tak więc... Ogólnie muszę przyznać, że po prostu jestem quasi ciekawy Silent Hill F. I zobaczymy, może faktycznie pogramy to razem. Z tym, że ja cały czas uważam, że no ferwowanie jakimś goty, no już nieraz się wyjebało, ta narracja wypadła i naprawdę okrzyknięcie każdej możliwej gry goty umniejsza znaczenia goty. Po prostu. Nie wiem, ja nie wiem, jakie jest wasze na przykład zdanie co do tego. Dla mnie goty to powinna być naprawdę zajebista gra. <laughs> Jesteś excited? Jestem bardzo excited. Tak, tak bardzo, że myślałem, że będzie skip, ale kupimy, zagramy. Zobaczymy. Nie wiem, czy będę robił z tego recenzję, bo horrory to nie jest do końca faktycznie też mój konik. Nie wiem, jakiego rodzaju ma to być gra, tak po prawdzie, ale przynajmniej ogramy. Może na pewno będzie pół recenzja, słuchajcie. Przede wszystkim goty powinno być dla pełnoprawnej gry, a nie na przykład dla DLC. To też jest prawda. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o Silent Hill F.